Okej, mam bilecik, 14 euro. To jest nie fair, tak sobie myślę. Ja muszę płacić, stać w kolejkach, szukać parkingu, a macie wszystko na gotowe. Idę do groty Neptuna. Zobaczymy, co oni tam wykombinowali. 14 euro to jest chyba najdroższa moja atrakcja. Gdzie to trzeba? O 12 się jakoś... O kurczę, ty. O 12 się jakaś wycieczka podobno zbiera. To lecimy. No trochę się idzie, powiem wam. No już się tak idzie ciekawie. Już się takie pierwsze groty robią. No ciekawie, ciekawie. Się to zapowiada. No, kolejki są jak w Rzymie. Jak pingwiny na tym. <laughs> Na biegunie południowym. Ty, fajne. No, ciekawe to jest. <laughs> Nie wolno jarać. Nie mów, że tu ktoś sobie jarał. No dobre ty. Chyba nie wolno pływać. Co tutaj się tacy harcerze znaleźli, co pływali? No spoko, całkiem wypaśnie. Muszę powiedzieć. Nieźle, nieźle. Najśmieszniejsze jest to, że się idzie w takim tunelu i normalnie ci kapie za kołnierz. <laughs> No taki orzeźwiający spacer. Ej, ty. Ty, dobre to jest. Ej, dobra czapa. Wow. No, ty, to jest fajne. Kurde, wypaśne. Naprawdę, czad. O, tam coś gada ktoś, coś. Idziemy zobaczyć.
Alto su tre livelli con all'interno diversi laghi in acqua dolce che raggiungono i 90 metri di profondità, cui fruibile solamente al
A, tutaj pani gada stąd. Jak ktoś zna włoski, to sobie może posłuchać.
So today we'll go for about 500 meters, but it's not the total 2.7 kilometers long.
O! Po angielsku.
It means 5 times later this one, but has a total because looking up on the ceiling, you highest concentration of calcium carbonate in water.
O kurczę, ty, długa. Prawie 3 kilometry, ty. No dobra to jest. No, fajna ta grota, nie powiem. Jeszcze tylko, żebym mandatu nie wyłapał, bo stoję w takim... No w złym miejscu stoję, nie stoję na miejscu parkingowym, tak jak stoją tamci. Widać, jest biała kreska narysowana, tak ja stoję tak przed zatoczką tutaj. Nikomu nie blokuję, nie ma. Oh yeah! I to mi się podoba.